Jak w tej chwili wygląda ten rynek tego, co jest luksusowe we wnętrzach i co sprawia, że Archidzieło ciągle jest na topie?
Generalnie jeśli chodzi o całą branżę, mocno się to pozmieniało na przestrzeni lat. Obecnie ten modernizm lekko odszedł, teraz mamy eklektyzm. Dzięki swojemu zróżnicowaniu nie zamykamy się na jeden typ klienta, tylko poszerzamy swoje horyzonty, że tak powiem, o i klasykę, i właśnie ten eklektyzm. Więc przychodząc do nas, generalnie nie ma granic, jeśli chodzi o pomysł twórczy, że tak powiem, jeśli chodzi o projekt. Generalnie wszystko co mamy w ofercie, jest dostosowane pod wiele typów klienta.
Czy piękne, luksusowe znaczy także użytkowe? Jak to połączyć?
Nie zawsze. Zazwyczaj generalnie jeśli chodzi o design, ma to rzeczywiście wyglądać, nie być funkcjonalne. Jednakże oczywiście w naszej ofercie przykładowo marka Gianfranco Ferré posiada wiele nietypowych form, które również odpowiadają wygodzie, jak i nomenom użytkowości.
A co z Dolce Gabbana? Bo ta marka, jeżeli chodzi o wnętrza, to jest chyba swego rodzaju nowość. Myśmy kojarzyli tę markę z wielu różnych innych miejsc, ale niekoniecznie jeżeli chodzi o wyposażenie wnętrz.
Tak jest, Dolce Gabbana Casa weszła na rynek relatywnie niedawno, bo to dosłownie kilka lat i od marca reprezentujemy ich w Polsce. Generalnie jeśli chodzi o ich sukces na arenie designerskiej, jeśli chodzi o modę, jest niezaprzeczalny i przenoszą to bardzo płynnie do mody wnętrzarskiej, że tak powiem. Czy kolekcja Carta Siciliano, czy Blu Mediterraneo. Są to topowe kolekcje, które mają ten element szykowności, jeśli chodzi o wyniesiony z mody. Jednakże na swój sposób są bardzo ekscentryczne. Generalnie jeśli chodzi o typy klienta, rzeczywiście ktoś musi być ukierunkowany i kochać Dolce, żeby zrozumieć całą koncepcję.
Które produkty są w tej chwili najpopularniejsze, jeżeli chodzi o rynek premium?
Generalnie z naszej oferty jest obecnie oświetlenie. Rzeczywiście największe zapotrzebowanie jest na jakościowe oświetlenie, oczywiście z najlepszych materiałów i od najlepszych designerów. Więc jeśli chodzi o taki trend zwyżkowy, to zdecydowanie oświetlenie. Jednakże jak najbardziej jeśli chodzi o kwestie, że tak powiem, meblarskie bądź wykończeniowe, właśnie styl eklektyczny naszych produktów cieszy się największym zainteresowaniem. Przykładowo marka Armani Casa bądź właśnie Gianfranco Ferré, o którym wspominałem, a nawet to Dolce, które jest bardzo ekscentryczne, jednakże ma swoich fanów, choć jak najbardziej dodatki do domu również cieszą się niesamowitą popularnością. Właśnie czy z Dolce, czy z Ralpha Laurena. Są to pozycje, które cieszą się największym zainteresowaniem.